Dzień dobry, widzowie. Dzisiaj otwieramy najnowsze karty z serii najnowsze karty Pokémon serii Scarlet and Violet. Już sobie trochę napocząłem, żeby było mi łatwiej otworzyć. Odwróć. Okej, więc pas z pięściami, pies, meduza, dzik, krokodyl, ptak, banan, pająk, reverse, holo, smoczydło jakieś dziwne, reverse, holo, gruby, umazany w jakiejś farmie coś, o i holo, ptak, holo, niebieski ptak, energia wodnista.